Internet obiegła ostatnio informacja o tak zwanej cząstce duchu i stworzonej dzięki niej mapie Drogi Mlecznej. Czy to jakaś sensacyjna nowa cząstka? Cegiełka materii tworzącej poltergeisty? No niestety nie. To stare, dobre neutrino, ale warto posłuchać dalej, bo mimo clickbaitowego tytułu nadawanego w artykułach, sam news jest bardzo ciekawy. Międzynarodowej grupie naukowców udało się zobrazować drogę mleczną przy pomocy rewolucyjnej techniki opartej na wykrywaniu nieuchwytnych dotąd cząstek. Przełom został osiągnięty dzięki współpracy naukowców działających w obserwatorium neutrin icecube, utworzonym w należącej do Narodowej Fundacji Nauki stacji Amundsena-Scotta na biegunie południowym. Obserwatorium icecube to pierwszy detektor tego typu zaprojektowany do obserwacji kosmosu z głębi lodu na biegunie południowym. Międzynarodowa grupa naukowców odpowiedzialnych za badania naukowe tworzy grupę icecube Collaboration, która w zimnie i znoju poszukuje śladów tajemniczych cząstek w lodzie. Obserwatorium obejmujące kilometr sześcienny lodu poszukuje niemal bezmasowych cząstek subatomowych zwanych neutrinami. Ci wysokoenergetyczni posłańcy dostarczają informacji do badania najbardziej gwałtownych źródeł energii znanych astrofizyce, takich jak eksplodujące gwiazdy, wybuchy promieniowania gamma, a także zjawiska kataklizmiczne z udziałem czarnych dziur i gwiazd neutronowych. Antarktyczne obserwatorium neutrin, w skład którego wchodzi również element powierzchniowy Ice Top i gęsta sieć detektorów wypełniających deepcore, zostało zaprojektowane jako eksperyment wielozadaniowy. Naukowcy icecube zajmują się kilkoma ważnymi kwestiami w fizyce, takimi jak natura ciemnej materii i właściwości samego neutrina. icecube obserwuje również promieniowanie kosmiczne, które oddziałuje z atmosferą Ziemi. Pozwoliło to na ujawnienie fascynujących struktur kosmicznych, które nie zostały do tej pory zbadane. Wysokoenergetyczne cząstki zderzają się z cząstkami ziemskiej atmosfery, rozbijając je na składowe, które następnie docierają do powierzchni naszej planety w postaci tak zwanego promieniowania wtórnego. Co ciekawe, obecna nauka jest w stanie posklejać do kupy informacje pochodzące z takiego rozstrzelonego śrutu cząstek, aby opisać właściwości pierwotnej cząstki promieniowania kosmicznego. To trochę jak układanie puzli, tylko dużo bardziej skomplikowane. Może trochę jak układanie puzli Gonciarza. Projekt icecube tworzy ponad 350 fizyków z 58 instytutów naukowych w 14 krajach. Ekscytujące badania prowadzone przez ten konglomerat badaczy otwierają nowe okno na odkrywanie naszego wszechświata. To ogromne obserwatorium wykrywa subtelne oznaki wysokoenergetycznych cząstek z kosmosu za pomocą tysięcy połączonych w sieć czujników umieszczonych głęboko w kilometrze sześciennym nieskazitelnie czystego antarktycznego lodu.
Wyniki badań zostały opublikowane pod koniec czerwca 2023 roku podczas konferencji na Uniwersytecie Drexel. Już samo wykrycie nieuchwytnych neutrin i odróżnienie ich od innych rodzajów cząstek międzygwiezdnych jest zadaniem trudnym. Prawie tak trudnym jak obliczenie składki zdrowotnej. Ale naukowcy poszli w tym trudzie jeszcze dalej. Ich celem było również ustalenie, skąd owe cząstki pochodzą. Aby zrozumieć, jak ciężkim zadaniem jest obserwacja neutrin, musimy zrozumieć, jak łatwo penetrują one wszelką materię. Jeśli użyjemy najprostszej analogii i porównamy cząstki do kulek, oczywiście nie są żadnymi kulkami, ale próba poprawnego opisania penetracji materii przez neutrino jako wzajemnego oddziaływania zaburzeń danego pola kwantowego, byłaby zadaniem karkołomnym i bardziej zniekształcającym przekaz niż cokolwiek wyjaśniającym. Więc aby zrozumieć, jak ciężkim zadaniem jest obserwacja neutrin, wyobraźmy je sobie jako bardzo, bardzo, bardzo małe kulki o promieniu rzędy wielkości mniejszym niż promienie kulek budujących materię naszej planety. Lot neutrino przez kulę ziemską przypominałby lot statku kosmicznego przez pas planetoid. W prawie 100% przypadków przelecielibyśmy przez niego, nie napotykając po drodze żadnej planetoidy. Z naszej perspektywy są one umieszczone zbyt rzadko, mimo że ich rozmiar jest o wiele większy niż rozmiar naszego pojazdu. Jest jednak oczywiście niezerowa szansa, że na naszej drodze którąś z milionów asteroid napotkamy. I właśnie takich momentów wypatrują naukowcy w icecube. Gdy neutrina wchodzą w interakcję z lodem pod obserwatorium, te rzadkie spotkania wytwarzają słabe błyski światła, które icecube jest w stanie wykryć. Niektóre wzory światła są bardzo ukierunkowane i wyraźnie wskazują na konkretny obszar nieba, umożliwiając naukowcom określenie źródła ich pochodzenia. Takie interakcje były podstawą do odkrycia przez icecube Collaboration w 2022 roku neutrin pochodzących z galaktyki, oddalonej o 47 milionów lat świetlnych. Według głównej autorki projektu profesor Naoko Kurahashi-Nilsson z Uniwersytetu Drexel, inne interakcje są znacznie mniej ukierunkowane i wytwarzają kaskadowe kule światła w lodzie. Dwaj doktoranci z icecube Collaboration, Steve Sclafani i Mirko Hünefeld, opracowali algorytm uczenia maszynowego, który porównał względne położenie, rozmiar i energię ponad 60 tysięcy takich kaskad światła generowanych przez neutrina, zarejestrowanych przez icecube na przestrzeni 10 lat. Kurahashi Nilsson stworzyła zaś innowacyjną technikę analizy obliczeniowej wykorzystaną do wygenerowania obrazu. Trójka badaczy spędziła ponad 2 lata na skrupulatnym testowaniu i weryfikowaniu swojego algorytmu przy użyciu sztucznych danych symulujących detekcję neutrin. Kiedy w końcu wprowadzili do algorytmu prawdziwe dane dostarczone przez icecube, wyłonił się obraz przedstawiający jasne plamy odpowiadające lokalizacjom w Drodze Mlecznej, które podejrzewano właśnie o emisję neutrin. Lokalizacje te znajdowały się w miejscach, w których zaobserwowane promienie gamma uważano za produkty uboczne zderzeń promieni kosmicznych z gazem międzygwiezdnym, które teoretycznie powinny również właśnie wytwarzać neutrina. W ten sposób z danych zaczął wyłaniać się obraz naszej galaktyki zbudowany z neutrin, a właściwie ich rzadkiego oddziaływania z lodem na Antarktydzie.
Wspominając moment, w którym ona i jej współpracownicy po raz pierwszy zbadali obraz, Kurahashi Nilsson powiedziała: jesteśmy pierwszymi w historii ludzkości, którzy widzą naszą galaktykę jako cokolwiek innego niż światło. Jak dodaje Denise Caldwell, dyrektor Wydziału Fizyki NSF, który to wydział sfinansował badanie, możliwości zapewniane przez bardzo czuły detektor icecube w połączeniu z nowymi narzędziami do analizy danych dały nam zupełnie nowy obraz naszej galaktyki. Taki, który wcześniej był tylko zasugerowany. W miarę doskonalenia tych możliwości możemy oczekiwać, że obraz ten będzie generowany z coraz większą rozdzielczością, potencjalnie ujawniając ukryte cechy naszej galaktyki, których ludzkość nigdy wcześniej nie widziała. W ciągu ostatnich kilku dekad naukowcy ujawnili niezliczone odkrycia astronomiczne, nieustannie rozszerzając metody stosowane do obserwacji wszechświata. Do niegdyś rewolucyjnych osiągnięć, takich jak radioastronomia i astronomia podczerwona, dołączyła nowa klasa technik obserwacyjnych wykorzystujących zjawiska takie jak fale grawitacyjne, a teraz także neutrina. Kurahashi Nilsson twierdzi, że obraz Drogi Mlecznej oparty na neutrinach jest kolejnym krokiem w tej linii odkryć. Przewiduje, że astronomia neutrinowa będzie doskonalona podobnie jak metody, które ją poprzedziły, aż do momentu, gdy będzie mogła ujawnić nieznane wcześniej aspekty wszechświata. Wystarczy przypomnieć sobie chociażby, jak wyglądały obserwacje kosmicznego promieniowania tła i jak rosła rozdzielczość otrzymywanej mapy, począwszy od satelity COBE przez WMAP aż do satelity Plancka. Podobnie będzie też w przypadku neutrinowej mapy galaktyki. Swoją drogą to pokazuje, jak niewielki wycinek rzeczywistości jesteśmy w stanie obserwować naszymi oczami. To jest, moi drodzy, tylko wycinek fali elektromagnetycznej, światło widzialne, a gdzie podczerwień, gdzie fale radiowe, gdzie wysokoenergetyczne fale rentgenowskie czy gamma, a to tylko fale elektromagnetyczne. Do tego dochodzą fale grawitacyjne, jak już wspominałem, no i teraz jeszcze neutrina, które jak widać również mogą nieść informacje o otaczającym nas wszechświecie. A jeśli wy chcecie zdobyć informacje na temat wszechświata, to zapraszam na stronę astrofaza.pl, gdzie znajdziecie więcej newsów. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!